Cześć, witam Was w hotelu Blue Sea Beach Resort na Rodos w Faliraki. Super miejscówka, tak praktycznie rzecz biorąc wszędzie blisko. Do Rodos mamy piętnaście minut, do Lindos na południe około czterdzieści minut do godziny. Największe atrakcje greckiej wyspy Rodos to właśnie tutaj w tym hotelu. Hotel Blue Sea Beach to bardzo fajna miejscówka na grupy. Na grupy zorganizowane, takie firmowe wyjazdy, ale też i jeżeli macie grupkę znajomych, to odezwijcie się do mnie na maila, a ja postaram się Wam zorganizować fajny wyjazd, fajne wakacje, trochę zwiedzania i odpoczynek. Przypominam o subskrypcjach, przypominam o lajkach, a jeżeli macie jakieś pytania o hotel, to zapraszam do pisania tych pytań właśnie w komentarzach. Bardzo, bardzo dziękuję za taką ilość subskrypcji. Mam nadzieję, że następne filmy będą jeszcze lepsze i będzie Wam się miło oglądało i będziecie przede wszystkim mieć to, takie informacje, które pozwolą Wam na pewno wybrać dobry hotel na wakacje. Zapraszam na film o hotelu Blue Sea Beach Resort w Faliraki na Rodos w Grecji.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, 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 I'm moving on, hey. Got nothing left to say. Let's be on my way, best of luck.
Hotel Blue Sea Beach Resort to czterogwiazdkowy, to czterogwiazdkowy resort składający się z dwóch części. Części głównej, w której znajdują się trzy budynki z superiorami, z pokojami takimi rodzinnymi dwa plus trzy, apartamentami maisonette i części aneks, która znajduje się po drugiej stronie ulicy, niestety ruchliwej ulicy, ale jest cichsza, spokojna i przede wszystkim tańsza. Podzielony jest na dwie części. Część główna, która znajduje się od strony morza, to są trzy budynki Położona jakby w kształcie litery C, zresztą zobaczycie to na dronie, i część aneks. Łącznie to jest czterysta sześćdziesiąt pokoi. W części aneks jest sześćdziesiąt osiem pokoi, tutaj reszta. Wiele pokoi jest z widokiem na morze, no ale niestety za ten luksus trzeba tutaj dopłacić. Część aneks jest o wiele tańsza, ale tak właściwie oprócz tego, oprócz tej wady, że przechodzi się przez ulicę, ale to jest dosłownie dwadzieścia metrów, to nie ma większej e, różnicy. Korzystacie z całej infrastruktury całego hotelu, czyli baseny, plaża, bezpłatne leżaki, parasole, ręczniki.
Hey, hey, I'm moving on, hey, got nothing left to say. Let's be on my way, best of luck. I'm moving on up, got nothing left to say. Let's be
W hotelu znajdują się dwa baseny, a tak właściwie trzy, bo w części aneks jest jeden basen, taki malutki w, o nieregularnym kształcie. Tutaj są dwa baseny, jeden basen e, taki prostokątny, drugi takie dwa połączone ze sobą prostokąty.
See you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop down, it goes, take a shot. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop down, it goes, take a shot. Turn it up, turn it up, turn it up.
I oczywiście dostęp do szerokiej, e, piaszczystej plaży, taki grubszy piasek, ale piaszczysty. <laughs> Gruby piasek, e, nie taki jak nad polskim morzem, ale jednak piasek. Dosyć płytko e, jest, mniej więcej, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt metrów, to jest ta głębokość do szyi. W hotelu też jest część dla dzieci, taka z brodzikiem. W miniklubie znajduje się brodzik dla dzieci, takie kaskady, woda spadająca. Jest bardzo fajny miniklub, a w sezonie prowadzone są też tutaj animacje.
See you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop down, it goes, take a shot. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up.
I wanna see you drop down, it goes, take a shot.
W barze na plaży są przekąski, są gyrosy, są hamburgery, frytki, sałatki, także naprawdę w tym hotelu nikt raczej nie powinien chodzić głodny. Hotel jest bardzo zielony, ma bardzo fajny ogród, duża powierzchnia, także myślę, że każdy znajdzie dla siebie swoje miejsce. Dwie recepcje, jedna jest właśnie w tej części głównej, obsługująca trzy te główne budynki i jest dodatkowa recepcja w części aneks. Jeżeli chodzi o restaurację, jest jedna główna restauracja, standardowe godziny posiłków, do tego jest, jeszcze jest bar na plaży ze snackami. W barze przy basenie podawane są w okolicach południa i popołudnia naleśniki. Polecam, naprawdę bardzo dobre. All Inclusive jest od dziesiątej do dwudziestej trzeciej trzydzieści. Alkohole są według mnie bardzo dobre. Nie są importowane, ale jakość tych alkoholi jest bardzo dobra. Do tego dobra kawa, naprawdę dobra kawa, a to rzadko jest spotykane w hotelach, bo z reguły są to jakieś lurki, a tutaj te automaty naprawdę według mnie no taka dobra kawa. Formuła All Inclusive od godziny dziesiątej do dwudziestej trzeciej trzydzieści, bardzo dobre jedzenie. W dwóch barach jest restauracja à la carte. Raz na tydzień w pobycie All Inclusive jest bezpłatnie. Oczywiście trzeba się zapisać, zapisać na recepcji wcześniej, bo restauracja jest na tyle mała, że dla wszystkich może nie wystarczyć miejsc. To wszystko o tym hotelu. Naprawdę bardzo fajnie. Część aneks, no taka jest inna, bo to taka sypialnia. Troszeczkę mniejszy standard, ale za to e, cena jest o wiele niższa. Druga część, która znajduje się za mną, cały główny hotel, no to tam są i apartamenty, suity właśnie i normalne, zwykłe pokoje. Tu musicie przejść przez taką uliczkę, no czasami dosyć ruchliwą, czasami nie, ale myślę, że cała opinia o hotelu bardzo dobra. Bardzo dobre jedzenie. Przede wszystkim jest przy plaży. Ma bezpłatny serwis na plaży, co też się rzadko, może nie rzadko, ale w Grecji generalnie za serwis się płaci na plaży. Fajne baseny, fajni animatorzy, bardzo miło spędzony czas, ale jeszcze najważniejsza rzecz, lokalizacja. Bardzo, bardzo dobra. Żegnając się, przypominam o subskrypcjach, przypominam o lajkach. Jeżeli macie jakieś pytania, po prostu piszcie je w komentarzach. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie, cześć.
Best of luck, I'm moving on up, I'm moving on.